Pan senator Piecha.
Dziękuję bardzo. Zastanawiam się w ogóle, czy zabrać głos, ale jak chodzi o pieniądze, to zawsze oczywiście ilość populizmów jest straszliwa z dwóch stron. Ja bym się nie obrażał na tych, które mają poglądy egalitarne, bo takie są i proszę je przyjąć, panie ministrze, do wiadomości. Natomiast proszę też przyjąć do wiadomości, że pan również operuje populizmem straszliwym. No, pan twierdzi z takim właściwie narcystycznym poglądem dla bankowców, że oni to są jakby solą tej ziemi i idealnie spełniają za duże pieniądze swoje funkcje i ich kwalifikacje i umiejętności są ściśle i proporcjonalnie i dobrze opłacane właśnie w bankach komercyjnych, czego przykładem jest Lehman Brothers. Nie wiem, tam byli chyba najlepiej opłacani fachowcy i poskładali się jak domki z kart, puścili w skarpetkach wiele milionów ludzi i instytucji. Także tak nie jest. Natomiast to, że ustawa kominowa nie jest najlepszym rozwiązaniem, to wiemy. To wiemy. Natomiast dziwnym trafem zaczynamy tą ustawę kominową robić jeszcze bardziej dziwną. Po pierwsze, będzie się okazuje, że z tej ustawy kominowej wyciągamy tylko członków zarządu, a resztę nie bardzo. Reszta w kominówce tkwi, prawda, bo Rada Nadzorcza będzie regulowana. Więc to już jest dla mnie zastanawiające. Druga sprawa, i to jest bardziej, to już jest pytanie dla pana, jest zastanawiające stanowisko Ministerstwa Finansów. Rozumiem, że to nie jest stanowisko rządu, to jest stanowisko Ministerstwa Finansów. Otóż minister finansów popiera tą inicjatywę senacką. No, w normalnym, cywilizowanym państwie to właśnie minister finansów powinien wystąpić z inicjatywą ustawodawczą, żeby te sprawy uregulować. To czego pan minister, również z pana oczywiście w składzie w kolegium ministerstwa, się boi? Żeby akurat z taką bardzo umotywowaną przecież zmianą ustawową wystąpić. I wkłada to w ręce senatorów, których jak tutaj siedzimy, żaden z nas nie jest ani w Radzie Nadzorczej, chyba że ktoś aspiruje do zarządu i nie aspiruje do zarządu. To jest dla mnie fatalny zbieg okoliczności legislacyjnych, kiedy się wyręcza rząd i jego kompetencje, a przecież zarząd Banku Krajowego, Gospodarstwa Krajowego to są kompetencje rządu i ministra finansów, i próbuje się obejść to prawo, sugerując jakieś dziwne rozwiązania, pewnie nie najszczęśliwsze inną drogą.
Panie senatorze, proszę zadać pytanie, a potem w dyskusji będzie pan.
Jeżeli stanowisko rządu jest takie, że popiera albo stanowisko Ministerstwa Finansów, to dlaczego pan minister Rostowski nie wystąpił z odpowiednią inicjatywą ustawodawczą w tej materii i czego się bał? No bo przecież pana tutaj uzasadnienia są racjonalne, ja je mogę podzielać lub nie. Tyle tylko, że jakby idzie to inną drogą i według mnie psuje ustawę o Banku Gospodarstwa Krajowego, ponieważ daje dwa tory różnego rodzaju możliwości wynagradzania. Jedna pod rygorem, drugie wyciąga z rygorów ustawy kominowej. Czy zna pan przypadki, gdzie są podobne rozwiązania?
Że zarząd jest poza ustawą, a reszta w ustawie kominowej? Jeżeli tak, to proszę o przykłady. I czy minister finansów również to popierał i popiera?
Proszę bardzo, panie ministrze.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, Panie Senatorze, nie znam przykładów instytucji, ponieważ jest tylko jeden bank państwowy. W przedsiębiorstwach na pewno chyba nie jest to wyodrębnione, jeżeli działają w ustawie kominowej, tylko jak to wielokrotnie było mówione, zarząd w spółkach Skarbu Państwa może funkcjonować na bazie kontraktów menedżerskich. Tak, ale efekt jest podobny jak w przypadku instytucji komercyjnej. Także według mojej wiedzy ja nie znam innej takiego przykładu. Rzeczywiście kierowaliśmy się tym, żeby właśnie ominąć zarzut, ponieważ w Radzie Nadzorczej Banku Gospodarstwa Krajowego są głównie urzędnicy państwowi, żeby nie było zarzutu, że to dla urzędników państwowych jest usuwana ustawa kominowa, a głównym przesłaniem, żeby zarząd nie był pod ustawą kominową, jest to, żeby jak najlepiej zarządzał powierzonym kapitałem. I to było, jakby to nie brzmiało, ja rozumiem, że przekonanych, nieprzekonanych nie przekonam, ale
Ale niech pan nie twierdzi, że to pan nie przekona, tylko mówię, że jest bardzo dziwny dualizm. To się w medycynie to się nazywa schizofrenia.
dziękuję. Powiem, to jest takie uzasadnienie. Nie chcieliśmy być poddani zarzutowi, że urzędnicy państwowi popierają ustawę, która zniesie kominówkę, żeby mogli pobierać większe wynagrodzenia zasiadając w Radzie Nadzorczej.
Ale nie, to oczywiście popierać.
Popieramy to zniesienie dla zarządu, który de facto pełni funkcje operacyjne i zupełnie inne niż Rada Nadzorcza.
Jest kilka leków na to.
Proszę?
Na schizofrenię jest kilka leków, nie mogę wymieniać, bo nie wiem, bo lobbying był posądzany.